Od pisania do wydania. Otworzę jeszcze raz. Obecnie mamy sierpień, a konkretnie dwudziestego sierpnia, rok dwa tysiące dziewiętnasty, dwudziestego pierwszego września, piątego października, że mamy listopad. Melduję się w nowym dwa tysiące dwudziestym roku. Dzisiaj mamy piątego stycznia. Dzisiaj mamy dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego. Perspektywa czasu pokazuje, po co być takim poważnym. Ja nazywam się Danuta Awolusi, jestem pisarką i właśnie tworzę moją szóstą książkę, której tytuł roboczy to Gorzki Miód. Chciałabym pokazać Wam, na jakim etapie jestem teraz i przez kolejne miesiące, długie miesiące, będę Wam robić takie króciutkie zajawki tego, co się u mnie dzieje i jak postępują te prace nad książką. Finałem całego tego projektu i tego pomysłu będzie moment, w którym dostanę książkę do, do moich rąk prosto z drukarni, e, widząc ją w końcu na tym wymarzonym etapie, czyli na papierze. E, ja jestem w połowie pracy nad książką, co oznacza, że mam około dwieście pięćdziesiąt tysięcy znaków ze spacjami napisanych. W, na przeliczeniu na strony to jest około stu trzydziestu do stu pięćdziesięciu stron, teraz nie powiem Wam dokładnie. W każdym razie tyle mam. Pisać zaczęłam w czerwcu tego roku, czerwiec dwa tysiące dziewiętnasty, a więc za mną y, trzy miesiące pracy, trzy miesiące samego pisania. dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego, e, praktycznie miesiąc po tym, jak nagrywałam ostatnim razem. Postęp prac ogromny, czterysta pięćdziesiąt tysięcy znaków, czyli teoretycznie taki limit tego, co chciałam osiągnąć, ale ta powieść będzie wymagała jednak więcej stron, więcej słów. Trzymajcie kciuki, pracuję dalej. piątego października, bo dzisiaj jest niedziela, nagrywam dzień później, skończyłam. <laughs> Naprawdę skończyłam warstwę fabularną książki. E, mówiąc skończona, mam na myśli, że zakończyłam warstwę fabularną, czyli wszystko, co miało się wydarzyć, <laughs> wydarzyło się, a ja teraz, y, no, zostaję tak naprawdę z tą najgorszą robotą do zrobienia, czyli z poprawieniem tego wszystkiego. Y, I no, można powiedzieć, że właściwie to jest siedemdziesiąt procent książki. Wczorajszy dzień był taki bardzo podporządkowany temu wydarzeniu. To była sobota. Cieszę się, że sobota, bo chyba w tygodniu musiałabym zawalić absolutnie wszystko, czym się zajmuję.
Mamy listopad i książka została przyjęta przez mojego redaktora i pofrunęła do redaktora językowego, więc ja teraz pogrążam się w oczekiwaniu, oczywiście bardzo twórczym, ponieważ piszę dalej w kolejną książkę w tym już czasie. Natomiast myślę sobie, że gdzieś w okolicach stycznia dostanę zapewne książkę po redakcji językowej, a w międzyczasie bardzo, bardzo czekam na propozycję okładki. No dobra, melduję się już w styczniu dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj mamy piątego stycznia, za mną nowy rok i równocześnie zamknięcie pracy nad Nie wychodź za niego. Zamknięcie na poziomie redakcyjnym, bo mówiłam w ostatnim secie, a nagrywałam to chyba w listopadzie, że książka czeka na redakcję. Jestem już po redakcji, nie mam jeszcze okładki, czekam na to, także jak tylko się pokaże, to na pewno nagram jeszcze jakąś przebitkę. I oficjalna premiera, z tego co na razie wiem, to dwudziestego marca, więc tak naprawdę zostały trzy miesiące. Słuchajcie, na szybciocha dwie informacje. Dzisiaj mamy dwunastego lutego dwa tysiące dwudziestego i po pierwsze zmienił się tytuł książki. Nie, nie wychodź za niego, nie gorzki miód, ale Twoja wina. To jest jedna informacja. Druga jest taka, że mam już projekt okładki. Jest kolorowo, wybuchowo super i już zbieram pierwsze opinie, że naprawdę bardzo Wam się podoba. I trzecia informacja jest taka, że książka ukaże się na rynku trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego, a nie dwudziestego marca. Więc tak de facto książka jest już w druku, a ja za dwa tygodnie będę ją mogła Wam pokazać. Super, cieszę się, nie mogę się doczekać. dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego, ponad pół roku jak zaczynałam nagrywać i w końcu dzisiaj finał, czyli o, tada! <laughs> Słuchajcie, jest książka, yy, nie dowierzam. Jest taka, jak sobie wymarzyłam, jest, jest piękna, jest kolorowa, ale oczywiście nie szata zdobi, tylko treść i treść, no co, co mogę powiedzieć? Uch, no treść jest wywrotowa. Mam już pierwsze recenzje, pierwsze emocje, pierwsze wrażenia i są one naprawdę super mocne, super pozytywne. Mm, to znaczy takie jak chciałam. Ta książka naprawdę wzbudza emocje, <laughs> nie tylko moje, ale też i czytelników, a przecież o to chodziło. I to jest ten moment, słuchajcie, po pół roku pracy e, nagrywania, a pracy było dużo więcej, bo od maja do końca lutego e, jest książka, jest książka wydana, braliście ze mną udział w tym całym procesie. Mam nadzieję, że rzuca to światło na taką codzienną pracę pisarza, chociaż przyznam, że pisanie tej książki, czyli Twojej winy, Było dla mnie naprawdę dużą przyjemnością. Ta książka mnie niosła, pomysły mnie niosły, dawały mi energię. Praca z Michałem Nalewskim, moim redaktorem, który wspierał mnie na każdym etapie i mówił super, idź dalej, to też dużo robiło. I, i teraz jest, tak sobie patrzę w podglądzie, czy, czy fajnie ją widzicie, ale ja mam gorącą nadzieję, że będziecie chcieli wziąć ją do ręki osobiście. Dzięki. Taki pamiętnik z nagrywania, może ciekawy, może nie, ale dla mnie na pewno będzie stanowił taką fajną pamiątkę po tej książce, a jestem z niej naprawdę bardzo dumna. Do usłyszenia.